Jestem filatelistą od, można powiedzieć, kilkudziesięciu lat, także znaczki podziemne to nie jest dla mnie nowość filatelistyczna. W osiemdziesiątym roku we wrześniu przystąpiłem do Związku Solidarność. Jak gdyby śledzić papiery I P N-u, to ni stąd, ni zowąd nagle w, w grudniu osiemdziesiątego pierwszego roku znalazłem się w obozie internowania najpierw w Wiśniczu, a po paru dniach w Załężu. No i tam miałem okazję w chwili, gdy cele zostały otwarte mniej więcej w marcu tego roku, spotkać ciekawego człowieka, który miał pewne przygotowanie plastyczne, był po technikum plastycznym, czy po liceum plastycznym właściwie w Wiśniczu, Wiesławie Kukli i razem zaczęliśmy robić znaczki, pierwsze w Załężu. Pierwszy znaczek, z którym byłem związany, to było, to był znaczek wykonany z gumki myszki, dużej takiej gumy, wycięty przez Wieśka Kuklę jakimś tam kawałkiem metalu, chyba zagiętym, wygiętym, zaostrzonym kawałkiem puszki po, po konserwach jakiejś. No, to, te znaczki były bardzo, bardzo takie prymitywne, no bo nie mieliśmy po prostu materiałów, ani z czego wykonać samej matrycy, ani tym bardziej jakichś farb do, do druku. Z biegiem czasu ta technika była doskonalona. Nasi rodzice, przyjaciele, którzy odwiedzali, zaczęli nam przynosić różne materiały typu koperty, znaczki, farbki, dłutka i ta technika wykonawcza się doskonaliła. Bardzo ciekawym znaczkiem, który chciałbym, o którym chciałbym powiedzieć, to był bloczek tutaj, który jest pokazywany, który miał taki zamysł, żeby za krat, zza kraty widać było każdego, każdego, każdą osobę, która taki bloczek czy taki znaczek dostaje. Mianowicie miała być wykonana jego twarz jako odcisk kciuka wykonany taką metodą, przepraszam za wyrażenie, milicyjną, czyli, czyli z widocznymi liniami papilarnymi. Ale no, warto wspomnieć jeszcze o tym, że Wiesław Kukla poza znaczkami był bardzo wydajnym, ambitnym producentem rysunków, najczęściej satyrycznych.
Sprawił mi wielką przyjemność w kwietniu osiemdziesiątego drugiego roku, wykonując dla mnie z okazji urodzin rysunek barwiony akwarelą, który będzie, który możemy oglądać, który oglądamy przed sobą. Po wyjściu z więzienia z Załęża w połowie czerwca zaangażowałem się w dalszą działalność opozycyjną i między innymi w to wchodził też, bo jako, jako kolejarz miałem możliwość darmowego, darmowego podróżowania w cudzysłowie po, po kraju, no i zwożenia różnych materiałów, no i oczywiście wywożenia z Krakowa. Były w tym też i znaczki. Potrzeba, no powiedzmy też i finansowa, żeby wydać własne znaczki. I taki znaczek został przygotowany przez plastyka z Warszawy jako, jako sitodruk i wykonany w Krakowie z, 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 przy pomocy Wiesława Mazurkiewicza, no, jego kontaktów. I ten znaczek został wykonany w, w znakomitej jakości i do tego stopnia, że potem znalazłem po niedługim czasie offsetową wersję tego, tego, tego znaczka bloczka. Więc jak, jak wspomniałem, filatelistycznie lata osiemdziesiąte zakończyły się dla mnie pięcioma klaserami znaczków Solidarności. Udało mi się nawiązać kontakt z, z paroma osobami, które zbierają takie znaczki z całej Polski. Najbliższy mam, z, z, jakoś tak się złożyło z warszawiakami. Do tej pory, mimo że to minęło już przecież dwadzieścia parę lat, lata, lata znaczki wymieniamy z, z wielką korzyścią wzajemną, jak sądzę, i nawet dzisiaj dostałem paczkę czy przesyłkę z kolejnymi nabytkami z Warszawy, które chętnie bym tu zaprezentował, bo są to rzeczywiście rzeczy mało znane i praktycznie niedostępne poza gronem zbieraczy. To, i to na przykład jest znaczek, pieczątka, z, tak, tak pokazywać? Pieczątka z, z Białołęki. To, to jest obóz, obóz w Ostrowie, no, zupełna, zupełna rzadkość. To są znaczki z, z kolejnego, z kolejnego obozu, to znaczy z Kielc Piasków. Tu jest jeszcze kolejny, jeszcze jeden bloczek, kolejna koperta z Zabrza, Zaborza. Bardzo, bardzo rzadkie też znaczki, nie, nieznane zupełnie w Krakowie.
No i, i, i to jest ewenement, obóz na Szerokiej w, w Katowicach. Trzy lata temu przystąpiłem, no, wraz z żoną Barbarą do Stowarzyszenia Sieć Solidarności i takim naszym zamiarem było utworzenie archiwum, które nazwaliśmy Biblioteką, Biblioteką Stowarzyszenia. No, biblioteka gromadzi poza znaczkami bibułę, książki, właściwie wszystkie rzeczy wydawane w czasach Solidarności, to znaczy kalendarze, takie przypinki tutaj na, na sweter, czy, czy, czy kartki świąteczne. No, mamy tego dość dużo, ta kolekcja, kolekcja Solidarności, kolekcja Stowarzyszenia jest dosyć już obfita. Współpracujemy z paroma, można powiedzieć, firmami ogólnopolskimi, takimi jak Centrum Dokumentacji Czynu Niepodległościowego czy Fundacja Karta. Dostajemy du- dużą pomoc ze strony tych, tych nazwijmy, firm.
Zacząłem przygodę w osiemdziesiątym roku w Transbudzie Nowa Huta. Tam się zetknąłem z kilkoma takimi ludźmi, patriotami tego. Także, no a później się tak los potoczył dalej, szczególnie przez Mistrzewice, księdza Jancarza. No i tak się to zaczęła ta przygoda. Trudno powiedzieć, w którym tak dokładnie roku, no ale pierwsze znaczki wychodziły, to osiemdziesiąty drugi ro-, rok był, posta-, tuż po stanie wojennym. No a później to szła wymiana, spotykali się nawet u mnie na mieszkaniu tego, taki, jak się to mówi, handel wymienny, wymieniali się znaczkami, ty masz podwójnie takie, ty ja takie, no to, to, to my się wymieniali. No, w tej chwili to mam ponad dziesięć tysięcy tych znaczków wszystkich. Wszystko lubię. Jeśli to, co jest wy-, wy-, wydane przez podziemie, to wszystko zbieram. Nie, nie ma to, że taki człowiek, taki człowiek. No tu mam na przykład Ojciec Święty, no Ojca Święta najba-, najbardziej lubię. No, no Popieł, Popiełuszko też cenny człowiek. No i wiele takich ludzi. No niektóre to są tak zwana poczta uśmiechu wychodziła. I, i niektóre No, kolorystycznie wychodziły, no, no, marszałek Piłsudski jest cenny, jak widać. Chodzę na marsze Piłsudskiego i to takie, zbieram wszystko, to ja nie zwracałem na to uwagi, kto to jest. To jak wychodziło to przez podziemie, to zbierałem to i kolekcjonowałem. I dlatego mam taki duży zbiór. Śmieszowski są na przykład jak ten znaczek. Urban, może jest młodzieży dzisiaj mało znany, ale wtedy no to było śmiesznostka, jak, jak telewizor ktoś puścił, nawet no, kawału ile było naukładanego w Urbanie, a to jest znaczek na oryginalnym papierze toaletowym. W osiemdziesiątym, po osiemdziesiątym dziewiątym roku odwołałem się do sądu. No gdzieś tam w tym archiwach wygrzebali parę tych broszurek, ale tych takich wartościowych książek mi nie, nie oddali. Książek, odznak, jedynie te znaczki, co, co były u księdza, no to zostały. No i tak do dziś jestem tym kolekcjonerem znaczków.
Zebrane, zebrane do tej pory, to znaczy zbiory, które powstały do tej pory, pozwalają nam zaprezentować część tych zbiorów, na przykład filatelistykę, którą przygotowaliśmy w, w, przy, korzystając z uprzejmości Muzeum P R L-u w budowie w Nowej Hucie. Pokazujemy tutaj znaczki, które powstały od początku działa, działania poczt solidarnościowych, poczt podziemnych od osiemdziesiątego roku do osiemdziesiątego piątego. Uznaliśmy to za, używając nomenklatury telewizyjnej, za pierwszy sezon.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie Państwa witam w budynku Kina Światowid, w siedzibie Muzeum P R L. Bardzo serdecznie Państwa witam na otwarciu wystawy pod tytułem Filatelistyka podziemna z lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiemdziesiąt sześć ze zbiorów Stowarzyszenia Sieć Solidarności.